Wiesz, co jest grane, łatwo się w tym rozeznać. Jak się pokłóciła z facetem, to powiesz, że wszyscy mężczyźni to chamy, pijacy, łobuzy, a kobiety to takie delikatne, uczuciowe stworzenia. Wciskasz kit i już jest twoja.
A, a tobie to się często zdarza?
O, raz na zmianę, o, czasami częściej.
Cześć. Powodzenia.
Był to szósty odcinek serialu Zmiennicy, do którego nasz dzisiejszy gość Przemysław Gintrowski napisał był muzykę. Skąd nagle tego typu repertuar w twoim dorobku?
To proste. Staś, Staś Bareja, świętej pamięci niestety, zaproponował mi w pewnym momencie napisanie muzyki do serialu telewizyjnego, mało tego do komedii. Argumentując to w ten sposób, że po prostu jestem bardzo poważnym facetem i nigdy wszystko to, co robię, jest strasznie poważne, czy nie chciałbym się zabawić w coś lżejszego i weselszego. Ja muszę powiedzieć, że z dużą ochotą zgodziłem się na tę propozycję.
A inne filmy, inna muzyka do filmów?
No tak, to już mroczniejsze <laughs> strony.
Mroczniejsze.
Rzeczywiście tych filmów popełniłem w swojej dotychczasowym twórczości sporo, przy czym nie wszystko były to filmy fabularne. Powiedzmy z tych bardziej znanych to była Matka Królów, czy Nadzór, czy powiedzmy ostatni film też Wieśka Saniewskiego Dotknięci. Zdarzało mi się także pisać do, muzykę do filmów dokumentalnych i do filmów animowanych. I te ostatnie filmy ja sobie szczególnie cenię, jako że myślę, że to jest akurat ta dziedzina sztuki filmowej, w którym, w której my, mam na myśli nas wszystkich, odnosimy na świecie wielkie sukcesy, a sami tego nie znamy, jako że film animowany nie jest zbyt często prezentowany ani w telewizji, a jak wiadomo, telewizja jest tym medium, które pozwala szerokiej rzeszy odbiorców zapoznać się z tą czy z inną dziedziną twórczości.
W większości, w większości publiczności, twojej publiczności jesteś znany z legendy czasów kultury niezależnej, na, czasów kultury podziemnej, niezależnej. Yy, czy nie czujesz się trochę kombatantem?
Nie, ja się nie czuję kombatantem, chociaż y, y, oczywiście po tych zmianach, które zaszły w naszym kraju, y, część osób ciągle mnie o to pyta, czy ja się nie czuję kombatantem, co ja teraz będę robił. To odpowiedź na to pytanie jest y, banalnie prosta. Ja nie uważam, żeby wraz z tymi zmianami, które się dokonały, y, dokonały się inne zmiany, jak na przykład coś takiego, że raptem w naszym życiu przestało funkcjonować tak zwane draństwo. Myślę, że draństwa wokół mamy strasznie dużo i w takim razie yy, sądzę, że śpiewać jeszcze będzie o czym. To jest jedna sprawa, a kombatantem się nie czuję. Zresztą to jest dla mnie gdzieś takie przykre, że ta spotkała mnie szuflada. To znaczy yy, szuflada właśnie kombatanta. To znaczy faceta, który no, wyśpiewywał jakieś tam piosenki przeciwko tym komunistom. Yy, I nadal chciano by, żebym taką piosenki śpiewał, ale przecież już komunistów należących się nie kopie, w związku z tym myślę, że ten temat należy zostawić. Zresztą najlepszym przykładem jest tu mój nowy program Kamienie.
No właśnie, chciałam się cię zapytać w związku z tym programem. Prawie już miesiąc go gracie. Jakie są twoje wrażenia z tego okresu?
No i ja, ja wrażenia mam bardzo dobre, to znaczy jest to program, który wreszcie jest zrealizowany tak, jak chciałem, żeby produkcja sceniczna wyglądała. To znaczy jest profesjonalnie zrobiony pod każdym względem. To znaczy dobrze słychać, dobrze widać, bo jest scenografia, nie jest to forma recitalu, natomiast część widowni, i to szczególnie część tej starszej widowni, przychodzi do mnie po koncertach i z przerażeniem w oczach pyta, czy ja wyrzuciłem gitarę do kosza na śmieci. Ja oczywiście odpowiadam, że nie wyrzuciłem gitary do kosza na śmieci. Natomiast w programie Kamienie instrument pod tytułem gitara po prostu nie, nie gra.
Nie istnieje, nie gra.
Nie gra. I stąd się wzięło to, że ja jakby taka, taki pewien szok dla części publiczności, która mnie znała wcześniej, że ja już nie siedzę z tą gitarą na tym krześle, z nogą na futerale, tylko jest to zupełnie inna propozycja estetyczna wręcz.
Przemku, na koniec jeszcze jedno pytanie o kobiety w twoim życiu.
O, no wiesz, Agata, to jest pyta- pytanie dość niedyskretne, no ale oczywiście mogę powiedzieć o kobiecie swojego życia, bo to jest jakby, to jest to, czego się nie wstydzę i niczego nie ukrywam. Rzeczywiście mm, takich kobiet w moim życiu są dwie, ale jedna jest no, najważniejsza, absolutnie. Niektórzy twierdzą, że jest trochę za młoda, Dla mnie. Ja też tak może twierdzę, on, ona ma rok i jeden miesiąc i jest moją córką po prostu.
Nazywa się Marysia.
Tak, Marysia zdominowała mnie całkowicie ostatnio. Po prostu zawsze patrzyłem tak srogo na rodziców, którzy tak no, zachowywali się w stosunku do swoich pociech yy, tak tolerancyjnie. I już przestałem się srogo patrzeć na tych rodziców. Podejrzewam, że sam wyglądam tak samo albo jeszcze gorzej. To znaczy Marysia ugotowała mnie zupełnie na miękko.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Ja też dziękuję bardzo.
It's gonna be so good.
Romans, który prowadzi do zbrodni.
You killed her.
Dramatyczna walka o prawdę.
How can you think that I could do a thing like that?
Harrison Ford w filmie Uznany za niewinnego w kinach od piątego kwietnia. Dystrybucja I T I.
Dobry wieczór. Tę informację przekazaliśmy Państwu wczoraj, dzisiaj ją powtórzymy. Od dzisiaj drugi program telewizji dla Szczecina i okolic nadawany jest także w kanale siódmym. Będzie nadawany w tym kanale tylko do końca kwietnia, aby umożliwić Państwu przestrojenie anten na kanał trzydziesty z nadajnika w Kołowie, który pracuje przez cały czas. Od pierwszego maja pracować będzie tylko nadajnik w Kołowie na kanale trzydziestym. A oto dalsze informacje. Nie kredyty, a rynki zbytu dla płodów rolnych. To główny problem naszego rolnictwa. Aby więc uszczelnić granice naszego państwa przed napływem tańszej żywności w najbliższych dniach, rząd wprowadzi tak zwane cła antysubwencyjne. Jest to nader delikatne rozwiązanie, bowiem cały czas jesteśmy eksporterami żywności i nie możemy sobie pozwolić na jakiekolwiek restrykcje wobec importerów polskich płodów rolnych.
Są to stwierdzenia z dzisiejszego spotkania, jakie odbyło się w Pile ministra rolnictwa Adama Tańskiego z wojewodami i kierownikami wydziałów rolnictwa czterech województw – gorzowskiego, koszalińskiego, pilskiego i szczecińskiego oraz z dyrektorami większych państwowych gospodarstw rolnych. Spotkanie to było także okazją do przekazania szefowi resortu rolnictwa najpilniejszych problemów, z jakimi borykają się gospodarstwa państwowe w północno-zachodniej Polsce, gdzie ponad pięćdziesiąt procent gruntów jest w państwowym użytkowaniu. Mowa była między innymi o polityce kredytowej, formach prywatyzacji P G R-ów, interwencyjnego skupu płodów oraz cen. W godzinach popołudniowych minister Adam Tański udał się na spotkanie z rolnikami w Trzciance, na które zaprosiła go Rada Wojewódzka N S Z Z Solidarność Rolników Indywidualnych w Pile.
Jedną z dróg prywatyzacji proponowanej w naszym kraju jest upadłość przedsiębiorstw. Nie kwalifikują się do tego sposobu pilskie fabryki mebli. Ich kondycja jest dobra i nadal plasują się w czołówce producentów i eksporterów mebli. siedemdziesiąt procent produkowanych tu sprzętów do wyposażania mieszkań.